Thought you started the train, which means you yourself will kill your sister. Proud of me. Let's take our time to enjoy this moment. The train is already close.
I to nieźle. Coś trzeba chyba zrobić. Kurde. Nie no, nie zdążę. Nie. O nie.
<laughs> I told you that you can't save your sister. Loser! Now I can get out into your world. But before that, there's one little thing. I must kill you.
Co? Nie.
You're gonna die now, puppy.
Czemu on jest taki duży? Jezus Maria, czemu on jest taki ogromny? Jest. Jezus, jak to laguje. Gdzie on jest? Tam gdzieś on chyba jest. No gdzie on jest? Pokazuj się.
Ładuj to, ładuj to, ładuj to, Charlie, Charlie, ładuj, ładuj. Strzelaj. Dobrze. Kurde, oberwał trochę. Bierz go. Dobrze. Ładuj. Jest. Kurde, nie trafiłem. No strzelaj, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Weźcie się walcie, co? Jezu, co to jest? Za bydlak. No, dawaj, chodź. Mogę do niego podejść? Jezu, patrzcie, jaki on jest wielki, nie? Czemu on jest taki wielki w ogóle? Dobrze. Bierz go, dawaj. O. Oho. No. Charlie nie mógł uratować swojej siostry. Lily nigdy się nie obudziła. Wieże bezpieczeństwa nie zostały aktywowane. Charlie opuścił miasto i próbował dostać się do wojska, ale potwory go złapały i zabiły. Farland jest nadal odgrodzony i stał się wojskowym poligonem doświadczalnym. No niestety, słuchajcie, nie udało się wszystkiego zaliczyć. Niestety złe zakończenie. No ale jak to mówią, nie wszystko dobre, co się dobrze kończy, coś takiego. No i słuchajcie, niestety siostra nie żyje. W sumie główny bohater Charlie też niestety zginął. Aktywuj wieże ochronne, nie wiem, o co w tym chodziło, ale słuchajcie. Gratulacje, mam nadzieję, że podoba Ci się nasza trzecia gra. Oczywiście, że tak. Oceń ją i zostaw opinię. Możesz również wesprzeć rozwój nowych gier, przekazując darowiznę. Mógłbym, ale nie mam jeszcze, no niestety pieniędzy nie mam. Może kiedyś doładuję. I na coś przeznaczę, tak? Może film kiedyś zrobię taki. No i co? Słuchajcie, ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Dziękuję ogólnie za ponad 38-odcinkową serię na kanale.
Nie, 37, przepraszam. Dziękuję za ponad 37-odcinkową serię na kanale. Na razie najdłuższa seria właśnie. Death Park miał 27, a Death Park 2 37 odcinków. O 10 więcej. Ale wiadomo, że to oficjalne zakończenie się jeszcze pojawi w weekend, to będzie 28. Ale nie będzie już to 28, tylko będzie to oficjalne zakończenie. Ale dobra, słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro w nowej serii na moim kanale, która będzie jeszcze bardziej popularna od Death Parków. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro w nowej serii. Trzymajcie się i pa pa!